Stanisław? Mirosław? <laughs> Co za spotkanie, kopę lat. A co ty tu? Żona wysłała mnie, żebym tu to przywiózł. A co tam masz? Pokaż. No jakieś baterie, przeterminowane leki i stare farby. No wiesz, zostały po remoncie. To dobrze trafiłeś, nasz PSZOK. Słucham? No punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Przyjmujemy to i wiele innych rzeczy. A co na przykład jeszcze mogę tu przywieźć? Przyjacielu, niemal wszystko. Poczynając od makulatury, przez szkło, plastikowe butelki, kartony, puszki, po opony, stare ubrania, zużyty sprzęt RTV i AGD, a nawet meble. Meble też? Bo wiesz, Mirosławie, mam takie stare dwie komody. Żona chce je remontować, ale ja chętnie bym się ich pozbył, bo przypominają mi, jak długo musiałem w kolejce po nie stać. <laughs> Jeszcze zanim się Beatka urodziła. Reliktów PRL ci u nas <laughs> dostatek. A to akurat taka sentymentalna wycieczka. Postanowiłem rozruszać emeryta. A dużo za to wyrzucenie śmieci będę musiał tu zapłacić? No nic, Stanisławie, nic. No. Mało tego, możesz tego przywozić ile chcesz, żadnych ograniczeń. No chyba że masz wannę, kafelki oraz na przykład okna. No to powyżej metra sześciennego moi koledzy skasują cię za całość. A pracujecie codziennie? Od poniedziałku do piątku, od 7 do 15, a w soboty do 14. O, patrz, patrz pan, to ten aktor. A, Jarek Borodziuk. Regularnie coś u nas wyrzuca. Popatrz, popatrz. Mirosław, to ja jutro przywiozę te szafki. Stanisław, będę czekał. Ty Halinkę pozdrów. Do jutra.
Kampania sfinansowana ze środków Urzędu Miasta Olsztyna. www.czystyolsztyn.eu.